Tak, to jest moja nowa mała znajdka. Nazywa się Artemis. Tak, i bawi się klockami. Jak to małe kotki. Nie właź mi tam! Nie, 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 nie. Tu, blisko. Blisko Anusi. <laughs> Tak, on jest totalnie szalony, ponieważ jest całkiem młodziutki. Nie, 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 nie pod łóżko, nie pod łóżko! I nie pod szafki. Chodź tutaj najlepiej. Mhm. To słyszy do siusiania. On ma dopiero około 5 tygodni, więc jest bardzo malutki, wzięty ze schroniska. Pręgowany. Kocham pręgowane kotki. O. Zuzia śpi w drugim pokoju. Nie, nie pod szafkę, nie pod szafkę. Tak, smacznego. Nie wciskaj się tam. Co ty tam widzisz ciekawego? Tam są kable. Nic dla kotków. <laughs> No tam się nie wzepniesz, jakby nie było. No, on się wciska jak szalony. Dobra, z drugiej strony wylazł. <laughs> No, może zamiauczysz troszeczkę. Taka pokazówka, tak? A dobra, rób se co chcesz. Nie, czemu brudzisz? Nieładny, niedobry kotek. Artemis. Ty. Tak, to nie służy do zabawy, <laughs> ale okej. No. Albo wyłaź z tego, albo... Tak. Okej. Tak, więc teraz mam szaleństwo ogólnie w domu. Jeden taki młodziak, a druga młoda śpi na razie, na szczęście. Ale ona ma, tak powiedzmy, rok, więc jest mimo wszystko mniej szalona niż ten. Dobra, idę go gdzieś wyciągnąć. <laughs>